Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Wierzbicki Roman, pochodzę z gminy Sosnówka. <clears throat> My, jak sami dobrze wiecie, mamy gospodarstwo ekologiczne. Mamy jedyne uprawy na świecie miodunki, przetacznika leśnego i maliny moroszki. Współpracujemy z SGGW między innymi i między innymi współpracujemy też pani Barbara Bajwójtowicz z Uniwersytetem w Oksfordzie. Też przychylnie tam wspiera nas, jak tylko może w naszym projekcie. Dla nas tak naprawdę <clears throat> te kurniki tam no, są katastrofą, dlatego że w tym momencie projekt się skończył, bo trwał 5 lat i na ten moment musimy następne 5 lat ten projekt utrzymać. Doskonale Wipasz wie, bo mamy informację już, że dla nich jesteśmy dużą zadrą tak naprawdę, my, nasze gospodarstwo, z tego względu, że <clears throat> boją się Uniwersytetu w Oksfordzie, boją się też między innymi SGGW, które zainwestowało potężne pieniądze, tak jak i my żeśmy zainwestowali wszystko, co żeśmy mieli. No i nie wiedzą, jak to ruszyć. No i dostaliśmy właśnie ostatnią informację, że no jesteśmy niebywałym problemem dla nich, że w ogóle ta inwestycja nasza jest, to gospodarstwo i jedyne te uprawy na świecie, więc ostatnio mam zresztą też informację, jeśli chodzi o tę tak zwane sterylność <laughs> tego wszystkiego. Mam z poważnego instytutu w Polsce informację, że pomiot ten z ferm kurzych nie nadaje się, jest przepis prawny, nie nadaje się do wyrzucenia na pola. Bo jeśli ktokolwiek wyrzuci ten pomiot na pola, <clears throat> będzie miał zabrane dopłaty. Także nie spodziewajcie się w ogóle czegokolwiek, że prezes Wipaszu mówi, że pomiot wysypie się na pole i jest fajnie. Nic takiego się naprawdę nie dzieje. Jest przepis prawny, który mówi, że dopłaty zostaną zabrane, a jeśli ma ktokolwiek gospodarstwo ekologiczne i użyje w jakikolwiek sposób tego pomiotu, czy będzie w odległości 25 km od ferm kurzej, będzie musiał zwracać wszystkie pieniądze, jakie dostał z 5 lat wstecz.
Ale mówi pan o dopłatach do hektara, o dopłacie do hektara, o podstawowej płatności do hektara?
Tak. Jeśli ktoś ma ekologiczne gospodarstwo, to dostaje dopłaty wyższe.
Okej. Tak, jasne, oczywiście.
Czyli 5 lat wstecz, bo wykryją mikroorganizmy, pleśnie i tak dalej, bo one są, to jest rzecz naturalna.
Jasne.
Z pomiotu kurzego tak to jest. Tak to wychodzi, zresztą z samych ferm to wychodzi. I zbadają, bo my na przykład badania, które robiliśmy na nasze herbaty w lubelskich ziołach, tam dokładnie zbadano to na 150 różnych rodzajów pleśni, grzybów i tak dalej. No, u nas wyszło to idealnie <clears throat> poniżej tego wszystkiego. Ale jeśli będziemy cokolwiek tam, na przykład powstanie kurnik i za rok zrobią nam badania, my musimy zwrócić wszystkie pieniądze z projektu.
I rozumiem, że ma pan to opisane w zasadach przyznawania dopłat, tak?
Tak, oczywiście, wszystko, tak, wszystko jest opisane i to jest, <clears throat> no powiem, jest to z Wiharsu przepis, który kontroluje, bo to jest instytucja, która kontroluje żywność i to u nich jest ten między innymi przepis, rozmawiałem z nimi i oni mają taki przepis, że pomiot kurzy nie nadaje się kompletnie do wyrzucenia na pole.
Jeśli z agencji. Okej.
Nie nadaje się pod nawóz pod pieczarki, także rolnikom, którym obiecano, że będą mogli korzystać z tego pomiotu, no niestety też rolników oszukano.
Tak, ale
Według decyzji nie mogą korzystać z tego pomiotu, nie mogą odebrać.
tak.
Jestem, panie Andrzeju, powiem do pana tak jak pan, przyjezdny delikatnie, bo tu większość jest, nawet w komitecie to obcojęzycznych, że tak powiem, niekodeńskich, oprócz pana sołtysa, bo Mariusz też jest obcy.
Nie skąd. Ale 3 lata mieszkałem.
Tak, znamy się kupę lat. Nasza gmina jest, nie wiem czy bogata, czy biedna według innych gmin. To pan radny jest, tak? Powiatowy.
Tak?
To on przedstawiał 17 tysięcy ile rocznie, tak?
Z Titu, tak.
Tak, tak.
Ale to z Titu.
Nie, zgoda. A w porównaniu do Zalesia milion. I Zalesiacy mówią, wy taka gmina jesteście bogata i wy się połakomiliście na takie pieniądze. A my mamy milion z 10 wiatraków.
Z 10 wiatraków, które chodzą od 2-3 miesięcy.
Ale to jest tak trochę inny podatek, ale.
Nie, no dobrze, ale tak, bo akurat poświęciłem 3 noce i posłuchałem sesji, nie? My 17 tysięcy. Więc czysto z finansowego punktu widzenia nie mamy nic.
Nic.